Cześć, Paweł Duda z tej strony. W poprzednim nagraniu dowiedziałeś się, jak zgrać motyw do swojego WordPressa przy pomocy kokpitu oraz przy pomocy programu, jakim jest Total Commander. Dzisiaj zajmiemy się stworzeniem loga do naszego bloga. Dlatego nie będę przedłużał, przechodzimy do naszego bloga WordPress, a dokładnie bloga praca bez szefa kropka p l. Jest to logo mojego płatnego motywu, dlatego chcę je zmienić na przykład na logo praca bez szefa kropka p l. Przejdźmy do kokpitu naszego WordPressa, ukośnik W P myślnik admin i logujemy się do naszego kokpitu. Podajemy e-mail i hasło i jesteśmy w kokpicie. Otworzę w nowej zakładce mój blog praca bez szefa kropka p l. Wygląda on tak, jak przed chwilą Ci pokazałem i wchodzimy na taką stronę jak Cool Text. cool text kropka com. Jest to bardzo fajna darmowa stronka do wykonywania darmowych logów do swojej strony. Nie musisz więc płacić żadnych pieniędzy. Widzisz, tutaj masz możliwość stworzenia logów, przycisków, czyli buttonów i tak dalej, i tak dalej. My zajmiemy się dziś stworzeniem loga do naszej strony, do naszego bloga WordPress. Tutaj widzisz, masz pod spodem różne wzory. Bardzo podoba mi się motyw symbol. Możemy tutaj dodawać symbol do naszej strony oraz możliwość zmiany naszej czcionki. Inne są dosyć przybajeżone. Jeszcze zakładka Simple jest całkiem w porządku. Pamiętaj, aby Twoje logo cechowało się prostotą i przejrzystością, aby fajnie wkomponowało się do Twojego bloga, ponieważ wizerunek Twojego bloga jest bardzo ważny na etapie budowania swojej marki. Dlatego musisz postarać się, aby to logo było bardzo fajne, bardzo przejrzyste. Mi na przykład podoba się logo Glossy. Jak widzisz, tutaj masz takie pole jak Design Your Logo, czyli projektuj swoje logo. I wpisujemy tutaj tekst naszego loga. Na przykład praca bez szefa kropka p l. Jak widzisz, tutaj jest taki prostokącik i za chwilkę się zmieni na tekst wpisany poniżej. Widzisz, wygląda on tak. Tutaj możemy zmieniać rozmiar naszego loga. Ja zmienię na trzydzieści. Mamy możliwość używania wzoru tekstu, czyli Use Text Pattern. Wzór tekstu, czyli kolor wnętrza naszych liter. Klikamy i mamy tutaj do wyboru różne motywy, które będą we wnętrzu liter naszego loga. Ja na przykład wezmę kolor szary i klikamy tutaj ten kwadracik Use Text Pattern.
Za chwilkę się odświeży. Widzisz, wygląda to tak, wygląda już to całkiem nieźle. Teraz musimy przejść troszkę w dół i mamy coś takiego jak Use Outline Pattern, czyli możemy tutaj sobie zmienić kolor obramowania naszych liter naszego loga. Zmieniamy obramowanie, również klikamy tutaj na ten prostokącik i zmieniamy sobie motyw obramowania. Masz ponownie te same motywy. Mi na przykład podoba się motyw taki czarno-szary. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I klikamy ten kwadracik Use Outline Pattern. Klikamy go i zobaczymy, jak nasze logo się odświeży. Trochę to obramowanie jest zbyt grube, dlatego tutaj możemy skalować nasze obramowanie loga. Obramowanie każdych liter. O, wygląda to całkiem fajnie. Możemy jeszcze używać cieni. Zwiększę cień do dziewięciu na przykład. I zobacz, jak te cienie się zmienią. Widzisz? Tutaj jest właśnie ten cień naszych liter. Wygląda to nawet fajnie, nawet profesjonalnie. Musisz się pobawić z tą stronką. Jest ona bardzo fajna, bardzo przystępna. Masz tutaj różne możliwości wybrania logów, jak widzisz. Wybierz odpowiedni dla siebie, tak aby był przejrzysty. Zapytaj swoich znajomych. Jeżeli z pięciu twoich znajomych trzech powie ci, że twoje logo jest w porządku, wówczas niczego nie zmieniaj. Jeżeli natomiast trzy osoby powie ci, że twoje logo jest do bani, nie nadaje się albo jest średnio wkomponowane w twojego bloga, wówczas lepiej zmień to logo. Gdy wykonasz swoje logo, klikasz tutaj taki przycisk jak Render Logo. Widzisz, to logo jest tutaj. I klikamy takie pole jak Download Image. Klikamy. Widzisz, plik nazywa się Cool Text, jakieś cyfry, kropka P N G. Zapisujemy go. U mnie ten plik zapisze się na pulpicie. Jest to ten plik. Przeciągnę go tutaj do środka. Sprawdzę, czy jest to na pewno to logo. Jak widzisz, tak, nie myliłem się, zapisało się na pulpicie. Zamykamy je i musimy wgrać to logo do naszego WordPressa. Wchodzimy do naszego kokpitu. Jesteśmy już w kokpicie. Przechodzimy do takiej zakładki jak media, ponieważ nasze logo musimy wgrać do naszego WordPressa i klikamy dodaj nowe. Wybieramy plik z naszego komputera, jest to właśnie ten plik z Cool Text cyfry kropka P N G.
Przejeżdżamy w dół suwakiem i kopiujemy adres U R L pliku. Kopiujemy ten adres i otwieramy go w nowym oknie. Jest to właśnie to logo. Przechodzimy jeszcze raz do naszego kokpitu i musimy wejść do naszego wyglądu i kliknąć Channel Pro Theme Options. Tutaj troszkę inaczej wgrywa się nasze logo do WordPressa niż w przypadku skórek darmowych, o których powiem Ci w kolejnym filmie. Jesteśmy w opcjach naszego motywu Channel Pro. Klikamy tutaj ten trójkącik General Settings i kopiujemy ten adres naszego loga. Po skopiowaniu adresu naszego loga przechodzimy do kokpitu i do tego pola Image Logo U R L wklejamy przed chwilą skopiowany adres. Wszystkie opcje zapisujemy przyciskiem Save Changes, czyli zapisz zmiany. Po zapisaniu wszystkich zmian przechodzimy do naszego bloga, bloga praca bez szefa kropka p l i odświeżamy go tutaj. I zobacz, że to logo się zmieni właśnie na to logo, które przed chwilą wykonaliśmy na stronie cool text kropka com. Jak widzisz, nie jest to skomplikowany proces. Wystarczy odrobinę zaradności w internecie i możesz znaleźć bardzo ciekawe strony do tworzenia logów. Jeśli chodzi o tworzenie loga na Twoją stronę, na Twojego bloga WordPress, to by było na tyle. Zapraszam do moich kolejnych filmów. Dzięki, cześć!